Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj będzie o whisky, która jest dla mnie trochę intrygująca, ponieważ można by ją określić jako whisky wielokrotnie przelewana. E, mamy, <laughs> będziemy dzisiaj mówić na temat Laphroaiga Triple Wood. I Laphroaig Triple Wood jest intrygujący z takiego względu, że e, wyobraźmy sobie Laphroaiga dziesięcioletniego, normalną podstawową wersję Laphroaiga leżakowaną w beczkach po bourbonie. I wyobraźmy sobie, że gdzieś podczas tej, podczas tej, podczas tego leżakowania zabieramy tego Laphroaiga, przelewamy go w beczki, w beczki, ćwierć beczki tak zwane, czyli quarter caski i to leżakujemy przez jakiś tam chyba dziewięć miesięcy, czy też niecały rok, o ile dobrze pamiętam, i to wydajemy potem jako produkt, jako produkt Quarter Cask, który zresztą jest też już zrecenzowany dawno, dawno temu na moim kanale, który zresztą też i bardzo mi smakował. E, ale mamy whisky, która idzie o jeden krok dalej i mamy po tym leżakowaniu w quarter caskach jeszcze leżakowanie w beczkach po Oloroso. I o tym, o tym sobie, sobie powiem, e, powiem za chwilę. Ale wyobraźmy sobie rzeczy, które... I to, i to, to, to tak, sama idea brzmi całkiem nieźle, nie? Że mamy tutaj bourbon, tutaj mamy e, quarter caski, które trochę przyspieszają to leżakowanie, dają więcej dębiny z, dębiny z siebie. Potem mamy e, dołożenie jakiejś fajnej, jakiejś fajnej owocowości z tych beczek po Oloroso Sherry. Ale mamy jeszcze e, whisky w katalogu Laphroaiga, która idzie jeszcze jeden krok dalej, czy też nawet o wiele kroków dalej, czyli whisky, która nazywa się Laphroaig Select. Gdzie tam jest chyba sześć różnych leżakowań zmieszanych z, zmieszanych ze sobą. I z jednej strony fajnie, bo jest to produkt, który jest ciekawy, można sobie pomyśleć, że trochę sobie chcieli pokombinować, tutaj dodać trochę takich aromatów, tutaj trochę takich aromatów, tutaj czegoś, tutaj czegoś. Natomiast potem się okazuje, że e, praktycznie jednomyślnie, bo nie jednogłośnie, jednomyślnie em, wszyscy, wszyscy rzetelni, dobrzy recenzenci e, whisky online mówią, że Laphroaig Select jest najgorszą whisky, którą Laphroaig w tym momencie ma w ofercie, ponieważ istnieje też e, takie, taka myśl, że można, że można, że, że, że może to funkcjonować w drugą stronę, że mamy destylat, który się niespecjalnie udał, albo mamy jakieś beczki, które nie są nie, które są niespecjalnie dobre i potem mamy też whisky, która została wyleżakowana w tych beczkach i nie jest jakoś specjalnie smaczna, więc przelewamy ją do jakichś innych beczek, sprawdzamy, czy wyjdzie z tego coś fajnego. Ciągle nie jest nic fajnego, przelewamy ją do jakichś innych beczek i do jakichś innych beczek i do jakichś innych beczek, aż się w końcu okaże, że wychodzi z tego coś, co można, co można zabutelkować i sprzedać. To jest jakiś tam sposób myślenia. Może Yy, może to kon- kilka konkretnych sposobów le- le- dodatkowego leżakowania, finiszowania whisky wygładza jakieś tam wady, tej, yy, wady tego spirytusu. Więc trochę nie wiadomo, yy, skąd się to wzięło. Czy to jest tak, że chcieli się pobawić i akurat wyszło coś fajnego, czy wyszło im coś niedobrego i chcieli to zatuszować. Trudno jest powiedzieć. Wiadomo natomiast, że Laphroaig Select nie kojarzy się, nie, nie, nie cieszy się specjalnie dobrą opinią, natomiast Laphroaig Triple Wood leży tak trochę właśnie pomiędzy, filozo- filozoficznie przynajmniej leży pomiędzy Laphroaigiem Select a Laphroaigiem dziesięcioletnim i Laphroaigiem Quarter Cask. Więc tak.
Mamy whisky, która została wprowadzona na rynek w dwa tysiące ósmym roku, na początku do wolnocłówek, a potem w dwa tysiące jedenastym roku do normalnej sprzedaży. I mamy tak, tutaj akurat jest o tyle fajnie, że jest dostępny film online ym, z samej destylarni Laphroaig, w którym, w którym e, Master Blender mówi dokładnie, co, co tutaj, co tutaj jest w tej whisky. Także mamy, no może nie jakoś super dokładnie, ponieważ nie mamy podanego wieku i to jest jedna rzecz, której, e, którą fajnie by było znać. Więc mamy x lat w beczkach po bourbonie, jest to bourbon Maker's Mark, więc wielcy fani Maker's Marka mogą, mogą pewnie się tutaj cieszyć. Mamy pomiędzy pięć i trzynaście lat, więc mamy trochę różnych rzeczy, więc może nie jest tak, że nie jest zupełnie podany wiek, jest podane, że mamy beczki, które były, część, część z nich było leżone w, przez pięć lat, część z nich było leżone przez trzynaście lat i to wszystko jest ze sobą, ze sobą przemieszane. Potem mamy tak jakby, nie tak jakby, tylko potem mamy re-racking tego do stu dwudziestopięciolitrowych beczek quarter cask, czyli tych takich małych, które, w których bardzo szybko zachodzi leżakowanie, ponieważ mamy dużo, dużo większy kontakt ym, powierzchniowy z whisky, czyli dużo mniejsza whisky dotyka dużo większej powie-, powierzchni drewna, więc leżakowanie odbywa się szybciej. I w tych stu dwudziestopięciolitrowych quarter caskach ta whisky leży sobie przez dziewięć miesięcy. Potem jest przelewana do beczek po Oloroso Sherry, do pięciusetlitrowych dużych beczek. I tak, najpierw na dziewięć miesięcy jest przele-, przelewana do beczek pierwszego napełnienia, czyli było w tych beczkach wino i to jest ich pierwsze użycie po tym jednym razie, kiedy, kiedy wleżało w nich wino. I potem po tych dziewięciu miesiącach w first fill beczkach po Oloroso Sherry idzie na od dwudziestu jeden do dwudziestu czterech miesięcy do beczek ponownego użycia, czyli do refill casków. Więc jest tutaj bardzo dużo różnej dziwnej kombinatoryki. Mamy do czynienia z trzema różnymi, powiedzmy, typami, yy, typami beczki, ale tak naprawdę z czterema typami leżakowania, czy też czterema typami wpływów, które ym, mogły na ten, na, na ten y, alkohol wpłynąć. Także mamy koniec końców nie wiadomo ile lat w tej, w tej butelce, mamy czterdzieści osiem procent, nie mamy filtrowania na zimno, o ile dobrze kojarzę, co jest z jednej strony, z jednej strony plusem. Nie wiadomo, czy mamy dodany barwnik, prawdopodobnie mamy dodany barwnik. Mamy pięćdziesiąt pięć funtów w Wielkiej Brytanii, rzecz niecałe pięćdziesiąt pięć funtów w Wielkiej Brytanii i około dwieście dwadzieścia złotych w Polsce. Oprócz tego mamy też em, kilka nagród. Mamy między innymi e, San Francisco World Spirits Competition w dwa tysiące trzynastym roku, gdzie ta whisky dostaje, dostaje złoty medal e, w kategorii single malt poniżej dwunastu lat. E, mamy e, International Wine and Spirits Competition, gdzie w mm, dwa tysiące trzynastym roku i w dwa tysiące siedemnastym roku e, Laphroaig Triple Wood dostaje e, Silver Outstanding, czyli, czyli srebro z wyróżnieniem w kategorii single malt z Islay. To chyba tyle, co mogę, to chyba tyle, co mogę Wam powiedzieć na temat, na temat samej whisky. Trzeba zobaczyć, co tutaj się będzie kryło na nosie i na języku. Także Jeżeli chodzi o kolor, to mamy whisky, która jest jak najbardziej standardowego, standardowego koloru whisky, może minimalnie ciemniejsza, troszeczkę bardziej karmelowa niż, e, niż takie standardowe whisky, więc nie wiadomo, czy był tutaj dodany, bar-, dodany barwnik, ale spodziewałbym się, że barwnik jest dodany. Chociaż z drugiej strony, no dobra, mamy tutaj leżakowanie w beczkach po winie, więc może to wino trochę tego koloru tutaj oddało, ale nie wiadomo, więc nie ma co gdybać tak do końca. Na samym nosie jest całkiem ciekawie. Taka bardzo charakterystyczna dymność, która, yy, która kojarzy się z Laphroaigiem, nie jest tutaj aż tak mocno, aż tak mocno wyczuwalna. Dużo bardziej wyczuwalna jest dębina, dużo bardziej wyczuwalne są jakieś takie waniliowe, tanino, ta, jakaś taka waniliowa taninowość, która kojarzy się, yy, która kojarzy się z yy, tymi beczkami, yy, quarter caskami. Yy, jest jakaś taka przyprawiastość tutaj, jest dosyć dużo owoców. Też na nosie. Wydaje mi się, że na nosie jest tutaj dużo więcej, przez to, że nie ma takiej super, super mocnej, mocnej, ciężkiej dymności wyczuwalnej tak od razu, to te owoce są dużo bardziej na pierwszym planie niż były ostatnio w Laphroaigu Brodir. Plus dla Laphroaiga, że nazywa się ta whisky po angielsku. Ale to taki mój trochę wścibski przytyk, trochę wredny przytyk może. Złośliwy, o to jest słowo, <laughs> którego szukam, złośliwy przytyk. Dym, trochę przypraw, jakaś... Em, jakaś trochę le-, lekko może cynamon, może trochę jakaś gałka muszkatołowa, ale to tyle, jeżeli chodzi o przyprawowość. Dąb, owoce, e, i, i troszeczkę dymności. Praktycznie tyle. Nie jest to jakaś super mocna, e, super mocno uderzająca w nos whisky. Także trzeba zobaczyć, co na języku. Slancie. Na języku już ta typowa dla Laphroaiga ciężka dymność jest jak najbardziej wyczuwalna. Ona jest uderzająca. Nawet można trochę powiedzieć, że trochę bardziej kojarzy się z jakimś takim oczadzonym dymem, oczadzonym kominem, mm, niż takim typowym, niż taką typową Laphroaigową torfowością. Mm, także tak, mamy dużo dymu, mamy słoną, yy, taką bardzo morską, algową dymność Laphroaiga. Mamy, mm, mamy dużo owoców, które gdzieś w tej, gdzieś tej, yy, w tej, yy, w tej dymności się ukrywają. Mamy trochę suszonych pomarańczy, mamy jakieś suszone morele, mamy jakieś zadymione śliwki, jakieś podwędzane śliwki, coś w tym stylu. Mamy trochę słodyczy, która kojarzy się z miodem, trochę takiej, trochę wanilii, trochę jakiegoś takiego creme brulee. Mm, ta przyprawowość, która była wyczuwalna na nosie, trochę schodzi w kierunku takich rzeczy na przykład jak anyż, mm, trochę schodzi w kierunku może lukrecji, czegoś w tym stylu, trochę taka gałka muszkatołowa, może trochę jakieś um, um, Jakieś goździki nawet, ale już nie za bardzo ten cynamon, chociaż może i cynamon nawet też tutaj będzie wyczuwalny. Dużo drzewa, dużo drewna, dużo dębiny, dużo fajnie wyczuwalnej, wyczuwalnego wpływu leżakowania w tych quarter caskach. Mm, trochę jakichś takich rzeczy jak taka, taka kremowa, taka, taka mleczna kremowość nawet. I taka mleczna kremowość trochę będzie mi się kojarzyła e, znowu z orzechami nerkowca i tak, taką tą konsystencją, taką bardzo przyjemną i miękką nerkowca w, przeciw, w porównaniu do różnych innych orzechów. I to wszystko okraszone dosyć mocną, taką żywą, żwawą, mm, bardzo, bardzo y, taką na pierwszym planie dymnością. Trochę inny profil smakowy niż to, co było w Laphroaigu Brodir. Trochę, mm, trochę ta owocowość kojarzy się z, innego typu, z, inne, z innym typem owoców. E, może przez ten wpływ e, beczek z kolejnego napełnienia Oloroso Sherry, może ten, może ten wpływ e, leżakowania z, w beczkach, w ćwierć beczkach, w quarter caskach mm, sprawił, że e, w przeciwieństwie do Laphroaiga Brodir, gdzie ta owocowość była taka mocno kojarząca się z czerwonymi, fioletowymi, bordowymi, niebieskimi owocami, czy takie leśne owoce, jeżyny, jagody. Tutaj mamy rzeczy bardziej kojarzące się z suszonymi pomarańczami, czy już nawet kandyzowanymi pomarańczami, jakieś morele, jakieś takie zadymione śliwki, rzeczy w tym stylu, które nie są jakoś mm, super, super słodkie, nie są, mm, nie są też kwaśne. Tutaj kwasowość tej whisky jest na bardzo niskim poziomie. Um, I, ale, ale, ale ta słodycz jest taka bardziej gorzkawa, taka bardziej wytrawna, trochę bardziej taka ciężka, ale nie taka, nie taka mocno słodka. Nie? Więc mamy taką mm, słodycz, która może się kojarzyć trochę bardziej e, z mm, jakimś budyniem, creme brulee, czymś w tym stylu, ale na przykład też i z melasą albo, albo czymś w tym stylu. Także mm, jak na whisky, która kosztuje praktycznie połowę tego, co Laphroaig Brodir, oferuje według mnie dużo ciekawszą, dużo ciekawszy charakter. Ta owoce są bardziej e, idące w kolorze pomarańczowym niż w kolorze czerwonym i, i, i ciemnobordowym, ale wydaje mi się, że ten balans takiej bardzo charakternej dymności z Laphroaiga i, i tej owocowości dzięki, tem, dzięki temu leżakowaniu jest jednak zachowany yy, trochę lepszy, trochę przyjemniejszy, trochę ciekawszy yy, sposób. Zresztą ten Laphroaig Brodir też był bardzo dobry, ale po prostu był bardzo, bardzo drogi, więc ja go tak pamiętam trochę jako taką whisky, którą wykreślam trochę z pamięci, jeżeli chodzi przynajmniej o opcje, które są godne polecenia. Laphroaiga Triple Wood można polecić Mogę polecić jak najbardziej. Mm, czy wybrałbym tego Laphroaiga, czy, czy Quarter Caska? Jeżeli miałbym taki wybór, to teraz trochę mi trudno powiedzieć, ale obie one wspomina, obie je wspominam jako whisky, które są, um, które są godne zainteresowania. czterdzieści osiem procent, nie, nie, ma, nie wiadomo, czy jest dodany barwnik, nie mamy filtracji na zimno, chyba, ale ręki sobie teraz nie dam uciąć, że na pewno tak jest. Całkiem niezła opcja, na pewno, na pewno dużo, dużo przyjemniejsza i dużo ciekawsza, dużo lepiej zbalansowana i ułożona niż Laphroaig Select. Także Laphroaig Triple Wood, całkiem niezła opcja, można się tym zainteresować. I to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówił do Was Knur Konesur.